W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie, Ojcze Niebieski, w Twej nieskończonej łasce szukam ukojenia w obliczu trudności i beznadziejności, które mnie otaczają. Twoja miłość, która jest jak ocean bez dna, jest moim schronieniem i nadzieją. Wyznaję przed Tobą moją słabość i grzeszność, a jednocześnie wierzę w Twoją zdolność do uzdrowienia i odmienienia mego losu. Boże Ojcze, Stworzycielu wszechrzeczy, patrzysz na mnie z niebiańską troską. Proszę Cię, oświeć me myśli, abym mógł zrozumieć Twoje plany dla mnie. W trudnych chwilach, gdy serce me drży z niepokoju, daj mi siłę, bym zawierzył Tobie bezgranicznie. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez mroki życia, a Twoja mądrość pomaga mi zrozumieć sens każdego wyzwania. Jezu, miłosierny Zbawicielu, który dla nas cierpiałeś i zmartwychwstałeś, przyjmuję Twe zbawienie z ufnością. Proszę o przebaczenie mego grzechu i oczyszczenie mej duszy. Niech Twój święty Duch napotka mnie i obdarzy mocą, bym mógł wzrastać w Twojej łasce i wierności. Panie, w chwilach zwątpienia i smutku, kiedy serce me jest ciężkie, przyjdź i utul je swoim pokojem. Błagam Cię, o Panie, o łaskę wytrwania w wierze, nawet gdy droga mego życia zdaje się trudna i nieprzebywalna. Niech Twoje święte obietnice staną się dla mnie źródłem nadziei i odwagi. Maryjo, Matko łaskawa, Twoja łaskawa obecność niech otacza mnie, kiedy zbliżam się do tronu Bożego. Wstawiaj się za mną, Matko Najświętsza, aby Twe modlitwy dotarły do serca Boga i zdobędę łaskę, której tak bardzo potrzebuję. Aniołowie i święci, wspierajcie mnie w modlitwie, aby moje wołanie doszło do samego serca nieba. Panie, z Tobą czas i przestrzeń się nie kończą, a więc oddaję Ci każdy aspekt mojego życia. Niech Twój cudowny plan odsłoni się przede mną, a Twoja wola stanie się moim najwyższym pragnieniem. Wierzę, że w Twej nieskończonej dobroci jest potęga, która może obrócić beznadziejność w nadzieję i trudności w zwycięstwo. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Zrodzony, a nie stworzony. Współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba. I za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo. I wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. A królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden, święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego, doprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Moc Modlitwy. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!